Moja Oleśnica kropka p l. Łączymy się na żywo prosto z miejsca zdarzenia w miejscowości Spalice, tuż za sklepem Kaufland. Dzisiaj przed godziną dwudziestą pierwszą doszło do pożaru karetki pogotowia ratunkowego. Z tego, co ustaliłem, kierowca pogotowia tej karetki jechał sam, bez pacjenta. W pewnym momencie właśnie tutaj, z tego miejsca, z komory silnika, zaczął, zaczął wydobywać się ogień. Pojawiły się kłęby dymu. Na miejsce wezwano oczywiście straż pożarną. Kierowca szybko wydostał się z tego pojazdu. Na szczęście udało mu się uratować przynajmniej część sprzętu, który był w środku. Wyniósł to na zewnątrz. Po chwili na miejsce przyjechało, przyjechała straż pożarna, która błyskawicznie zneutralizowała to zagrożenie. A tutaj możecie Państwo zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Właśnie tutaj, o czym mówiłem, rozpoczął się ten pożar właśnie w tej części komory silnika, z tego co mi właśnie strażacy przekazali. Tutaj jest jeszcze zastęp straży, przyjechała też inna karetka, jest też policja. Trwa obecnie wyjaśnianie okoliczności tego zdarzenia. Podkreślmy, co warto tutaj zaznaczyć, na szczęście nie ma osób poszkodowanych.
No właśnie do butli nie doszło.
Tutaj proszę też zwrócić uwagę, poszycie jest też nadpalone, więc no, moim zdaniem ta karetka no już raczej, no raczej na pewno nie będzie się niestety nadawała do dalszego użytku. Jest to jeden z nowszych pojazdów we flocie Oleśnickiego Pogotowia Ratunkowego. I tak jak mówiłem już wcześniej w wejściu na żywo, na szczęście nikt nie odniósł obrażeń. Tutaj ratownik, który kierował tym pojazdem, na szczęście uratował część sprzętu, udało mu się wyciągnąć na zewnątrz, między innymi nosze, różne urządzenia, więc to się udało uratować, ale niestety no, wychodzi na to, że przez jakąś usterkę tego pojazdu prawdopodobnie Doszło do pożaru tego pojazdu. Oczywiście okoliczności zdarzenia będzie wyjaśniała policja, która jest już na miejscu. Na pewno o okolicznościach wybuchu tego pożaru w komorze właśnie silnika będzie musiał się wypowiedzieć biegły.
Tak wyglądają siedzenia.
Nie ma. Ale wielka.